Algorytm MyLife CamAPS F X wykorzystuje matematyczny model regulacji poziomu glukozy w celu podjęcia decyzji o ilości podawanej insuliny. Ten model matematyczny przewiduje poziom glukozy z wyprzedzeniem do czterech godzin. Na prognozę wpływa to, co wydarzyło się w przeszłości, w tym wcześniejsze poziomy glukozy, jak również niedawną podaż insuliny oraz posiłki i przekąski, które zostały zjedzone. MyLife CamAPS F X jest zawsze świadomy. jeden. Ile aktualnie jest aktywnej insuliny? dwa. Jaki był poziom glukozy? Oraz trzy. Kiedy ostatnio spożyto węglowodany? Informacje te, w połączeniu ze spersonalizowaną wiedzą o osobie chorej na cukrzycę typu pierwszego, pozwalają na kształtowanie dawki insuliny na najbliższe godziny. W modelu matematycznym MyLife CamAPS F X, który steruje automatycznym podawaniem insuliny, istnieje wiele różnych podmodeli. Każdy z tych podmodeli ma wiele parametrów, które są ciągle dostrajane w oparciu o uczenie się algorytmu. Podmodele są uszeregowane według stopnia dopasowania do obserwowanych poziomów glukozy. Każdy podmodel zawiera szereg parametrów. Spersonalizowany czas osiągnięcia szczytu działania insuliny lub czas działania insuliny. Markery wrażliwości na insulinę lub współczynnik korekty. Szybkość wchłaniania węglowodanów z przewodu pokarmowego, która szacuje zapotrzebowanie na insulinę dla świeżo spożytych węglowodanów. I kilka innych czynników. Parametry poszczególnych submodeli różnią się nieco od siebie. Aby obliczyć ilość podawanej insuliny, MyLife CamAPS F X łączy informacje z przeszłości, co już się wydarzyło, z prognozą przyszłości, co ma się wydarzyć, aby dokonać możliwie najlepszych obliczeń. Algorytm przetestuje różne scenariusze podawania insuliny, łącząc przewidywania podmodeli zgodnie z ich rankingiem. I wybierze obliczenia, które z największym prawdopodobieństwem pozwolą osiągnąć pożądany indywidualny docelowy poziom glukozy w ciągu najbliższych kilku godzin. Cały proces jest powtarzany co osiem do dwunastu minut w trybie Auto Mode. Za każdym razem algorytm może zastosować inną kalkulację w zależności od poprzedniej prognozy, trendów glukozy i uczenia się algorytmu. Wreszcie jest jeszcze jeden ważny element, który ma decydujący wpływ na dostarczanie insuliny przez MyLife CamAPS F X. Bufor bezpieczeństwa. Bufor bezpieczeństwa wykorzystuje szereg zasad mających na celu zmniejszenie ryzyka wystąpienia bardzo wysokiego lub bardzo niskiego poziomu glukozy.
Zasady te regulują maksymalną ilość insuliny, jaką można podać. Opierają się na całkowitej dziennej dawce insuliny dla danej osoby, informacji o insulinie aktywnej, ile ostatnio podano insuliny oraz ostatni poziom hipoglikemii. Aby zmniejszyć ryzyko okluzji zestawu infuzyjnego, niedoboru insuliny i ketozy, mylife CamAPS F X został zaprojektowany tak, aby dostarczać minimalną ilość insuliny przez pewien okres czasu ze względów bezpieczeństwa. Podsumowując, algorytm mylife CamAPS F X obejmuje złożoną liczbę obliczeń, które składają się na jego model matematyczny. Model dokonuje prognozy, a po podaniu insuliny sprawdza jej dokładność. Ta adaptacja jest powtarzana co osiem do dwunastu minut. Algorytm ma również wbudowany bufor bezpieczeństwa, który zmniejsza ryzyko podania nadmiernej lub niedostatecznej ilości insuliny.